Celem zadania jest obliczenie wartości pH roztworu kwasu chlorowego 3 na podstawie znajomości liczby anionów chloranowych 3 w 200 cm3 takiego roztworu. Co wiemy? Wiemy, że ten kwas HClO2 jest kwasem słabym, czyli on dysocjuje sobie niecałkowicie, czyli nie wszystkie cząsteczki kwasu rozpadają się na jony. Wiemy też, jak widać z równania dysocjacji, że jony wodorowe i chloranowe 3 powstają w stosunku molowym 1 do 1. A zatem, co teraz musimy zrobić? Teraz musimy policzyć sobie, jaką mamy liczbę moli jonów chloranowych 3. Na tej podstawie będziemy mogli określić liczbę jonów wodorowych, ponieważ będzie ich dokładnie tyle samo. A zatem obliczamy. Liczba jonów chloranowych 3 jest, tak jak powiedzieliśmy, równa liczbie jonów wodorowych, więc liczba moli jonów H+ będzie równa 1,204 razy 10 do 21 podzielone przez 6,02 razy 10 do 23, czyli przez liczbę Avogadro. I ile to będzie? 1,204 razy 10 do 21 podzielić na 6,02 razy 10 do 23, no i to będzie dokładnie 2 razy 10 do minus trzeciej mola. Wiemy, że objętość roztworu wynosi 200 cm3, czyli jest to 0,2 decymetra sześciennego, a zatem liczymy, jakie stężenie molowe będą mieć jony wodorowe w tym roztworze. Zobaczmy, czyli to będzie 2 razy 10 do minus trzeciej mola podzielone przez 0,2 decymetra sześciennego. Czyli ile to będzie? To będzie dokładnie 0,01 mola na decymetr sześcienny. No i teraz wystarczy już tylko policzyć pH roztworu. pH to jest minus logarytm ze stężenia jonów wodorowych, czyli z 0,01, no i to jest po prostu 2. Mamy podać wynik z dokładnością do cyfry jedności i jest wynik z dokładnością do cyfry jedności.